Więc wtedy naszym majstrem był Czesław Palanis. To było takie przy GS-ie budowlane przedsiębiorstwo. Zaprosili nas, żebyśmy my wykonali fundament pod pomnik, który miał powstać w parku. Czesław Palanis zwrócił się do mnie, jako ja byłem zbrojarz, betoniarz, żeby wykonać zbrojenie pod ten pomnik i bo trzeba było potem papier podpisać, że ja odpowiadam za te wykonanie, że ten pomnik się nie zawali. Więc ja jako Mieczysław Mieczkowski byłem zbrojarzem. Przy mnie razem pracowali Jan Wieczorek, Jan Koneszko, Jan Olsztyn, Ryszard Grzybowski, Franciszek Kap, Józef Piotrowski, Antoni Budowicz, Mirosław Lewandowski i Stanisław Czeszkiewicz. My wykonaliśmy tak. Koparka przyjechała, wykonała wykop, my tylko szpadlami potem skończyliśmy, żeby było dobrze, wszystko, wymiary odpowiednie, to co wymogi budowlane wykazują. Więc zrobiliśmy, zaleliśmy tak zwany podkład z betonu chudego tak zwanego. Następnie ja wykonałem razem z moimi pomocnikami zbrojenie. Włożyliśmy to do wykopu i leliśmy jednoznacznie aż do końca. To był gdzieś wykop przeszło 2,5 metra głębokości. Potem szalunek na wierzchu, obleliśmy wszystko i zostawiliśmy. Na tym nasza praca przy pomniku skończyła się. No byłem, no widziałem, tylko już mnie to tak za bardzo nie interesowało, więc było tak. Byli dźwigi, już były ustawione części pomnika, bo to nie jednolity pomnik, tylko z części się składał. Bo wtedy na owe czasy nie było takiego dźwigu, żeby podniósł od razu cały pomnik i postawił, a i rzeźbiarze nie mieli takiej możliwości, żeby to było w całości zrobione. Więc częściami nakładali potem już po chyba jakimś miesiącu od czasu fundamentu, jak my zrobiliśmy jedno po drugim, no i tego. No i otwarcie było 22 chyba że lipca. No otwarcie, no w owym czasie ludzi mnóstwo w Sejnach było. To tam nie było tak jak teraz przychodzi kilku tam dwóch, trzech, czterech albo 10. Wtedy były setki ludzi, bo to i poniekąd był gdzieś rok 69, 70, no nie pamiętam już teraz. Ale na owe czasy to było wydarzenie w Sejnach. Ludzie wtedy reagowali na to bardzo spontanicznie po prostu. Przyjeżdżali, nawet były i ze szkół różne delegacje i z PGR-ów wokoło i wszystko tego, także ludzi było mnóstwo. Wielka uroczystość wtedy była. Był biały, no z czasem poszarzał. Tam raz próbowali go potem jakoś wybielić, odnowić straż tamtego i te inne tego, no ale to już nie dawało efektu. Z początku pomnik był przeznaczony na inną cześć po prostu, bo to było 25-lecie PRL-u i tak dalej. Potem czasy się zmieniły. W 1982 roku w lipcu, 22 lipca, przemianowali ten pomnik na Matki Polki. I dotychczas to jest tablica. A pomnik pierwotny, co postawieni, jest tam, no, ta data jakoś zniszczona. Także kto przyjedzie teraz do Sejn, to nie wie, w którym roku to jest postawiony.